Cześć, z tej strony ComberGuy i to będzie to znaczy kolejny odcinek z serii. Uwaga, z serii Cube World. Jak widzicie, mamy tutaj pustynię. Jak widzicie, tutaj troszkę przeszłem, ponieważ szukałem tej pustyni. Chodź, mój wierny żółwiu. <gasps> Mosquito. Co mamy w inwentarzu? Już mam szósty level. Bark Beetles, Cat, Biters, Mole. A Sugar Candy? Nie pamiętam, do czego był do oswajania Sugar Candy. Okej, chodźmy. Hop, a hop, a. Moment. Z nimi nie warto zadzierać. Idziemy do tam, o, do ich bazy. To znaczy do ich miasta. Kaktus. Tak, okej. Chodźmy teraz. Widziałem tam jakiegoś... Czy by się zgubił? A, to przyjazny. Desert Onion Link. Uwaga. Zobaczymy, czy z nimi wygramy. Wydają się troszkę silniejsze, a może nawet o wiele silniejsze. Trudno je pokonać. I dają więcej expa. No. To mi się już podoba. 19 zupek, jedna bomba i 14 grzybkowych tych szaszłyków. Bark Beetles. Scrap. Woodlogi, wow. Dobra. Tutaj też mamy kaktusa.
Spike Creature. Ale najpierw się... Plus 10, plus 1. Dlaczego plus 1? Okej. No już, starczy. Tup, tup, tup. Spike Creature, on już nie... Wow, nieźle się wspinasz. Ale czas zginąć. No. Chodź, mój wierny żółwiu. Uhuhuhu. Ice Guard. Insect. Och, trudno ich trochę pokonać, ale da się radę. Jeszcze 14 takich i mamy następny level. Chodź tu. Tak. Zaatakuj go, mój wierny żółwiu. Tak, atakuj go. Podoba mi się w tym moim żółwiu to, że on wszystkich wrogów bierze na siebie. I mało traci po tym. Plus 56. Nieźle. I mało potem traci HP. Dlatego jest bardzo przydatny. Okej, już wystarczy. Na, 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 na. Powinienem kupić sobie lepszą broń. Okej, już 139 expa. Hej. Tutaj mamy bandę orków, które niestety są przyjaźni.
Hej. On też jest przyjazny. Fire Beetles. Oh shit. Chodź. Zobaczymy, czy damy radę cię zabić. O fuck. Całkiem trudno. Zostaw mnie. Nie, zostaw mnie i mojego żółwia. Proszę. Zielony skrab. No, gdzie ty idziesz? No, gdzie ty? Wracaj tu! Już chciał się pewnie z nimi bić. Okej. Teraz jedziemy do tego. Ła. Plus 11 expa. Jak widzicie, na pustyni można bardzo szybko nabijać. Ale trzeba mieć jakiś tam level. Przynajmniej szósty level, bo taka grupka wiedźm może być dla nas bardzo zła. I może nas... <gasps> Mamy date cookie? Nie mamy date cookie. Stój. Zobaczymy jaki. Też czerwony, czyli trochę już lepszy. Szkoda, że nie mieszkają tutaj lamy. Dlaczego wielbłądy są większe od lam? No, plus 10 expa. A tam są też przyjaźni. Moment nie jest przyjazny, ale jest groźny. Więc nie będę się do niego czepiał. <gasps> Emerald. Ła. Ła.
A tam jest... Chyba mucha. Co to jest? Mitka. Mitkę. <gasps> Namaga. Uhuhu. Całkiem niezłe. Hm. I tak oto zaoszczędziłem MP. I znalazłem buga. Ciągle ogry. I bark Beatlesy. I bitery. Już myślałem, że będzie się nazywał Desert Biter. A na szczęście to zwykły biter. A tam jest Fire Beetle. Biter. Plus 6 expa. Już 176 expa. A tam jest kto? Kto tam jest? Czyżby to był Nomad? Tak, to Nomad. Tak jak przeczuwałem. Uwaga, skok! Udało się. Desert Onion Link. Zaatakujemy najpierw tego. O fuck! Lecie! Dobrze, mój żółw ich pokona.
Jest! Jakimś cudem cię uratowałem. Okej, chodźmy. <gasps> Trz, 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 trz. Banda Spike Creatures. Jest! I obóz. Mam tutaj Examine. Life poziom plus 17. Czy mogę spać? Śpi. Trochę dziwnie śpisz, ale nic ci nie zaszkodzi. No śpi. Z, z, z. A on czeka już na nas 46 minut i bez ani jednego mrugnięcia. Nawet się nie poruszył. Może nawet przestał oddychać. A tam. Wracamy do normalnego trybu. Desert Runner! Ba! Ba! Plus 10 expa. Jak wbijemy siódmy level, to prawdopodobnie będę kończył, bo mam jeszcze do nagrania, tak, do nagrania mam jeszcze Crisisa już nagrałem. Simsów teraz nie będę nagrywał. Co mogę nagrać? Mogę nagrać, o! Ale nie, nie powiem wam, bo wtedy wszystko. <gasps> Devourer! O fuck. Zawsze chciałem go pokonać. Tylko spokojnie, tak żeby weź mój piękny turtle. Weź go na siebie. A ja w tym czasie się uleczę.
O, plus 11. Znalazłem go. Jeszcze 10 expa. <gasps> Mytkę. No. Okej. Jeszcze jeden exp. Czyli zabij mi byle jakiego stworka. Nie. Desert Horror. A nie, Sand Horror. Level up! I teraz tak, co wybierzemy sobie? 16. Tak. Wybierzemy sobie jeszcze... Co możemy sobie wybrać? Wybierzmy sobie... Swimming, to nam nie będzie potrzebne. Wybierzmy sobie jeszcze to. Dobra. Okej, myślę, że w tej chwili będziemy mogli kończyć nasz odcinek, a więc jeśli Ci się spodobał film, możesz zlajkować, skomentować i zachęcam do subskrybowania mojego kanału, jeśli chcesz być z moimi filmami na bieżąco, a więc do widzenia i życzę Wam miłego dnia.